Szokujące wyznanie Kate zmienia wszystko. Poruszyło miliony ludzi na całym świecie. LeonardoDiCaprio, po latach milczenia, w końcu ujawnia prawdę o Kate Winslet. To, co opowiedział, jest po prostu niewiarygodne. Czy to była tylko przyjaźń, czy coś o wiele głębszego? Tajemnica, o której nikt nie miał pojęcia, właśnie wychodzi na jaw. Oglądaj do końca, bo to zmienia całą historię. Jeśli twoje małżeństwo się rozpadnie, a Leo, gdyby twój związek dobiegł końca, może wy dwoje powinniście dać sobie szansę? To naprawdę jest jak rodzina, a ja mam ogromne szczęście, że mam tutaj tak niesamowitego przyjaciela. Ale co jeśli wszystko, co osądziliśmy o relacji Leonarda DiCaprio i Kate Winslet, było zupełnie inne, niż nam się wydawało? Przez ponad dwie dekady te dwie hollywoodzkie ikony budowały jedną z najbardziej niezwykłych przyjaźni w całej branży filmowej. Od ich niezaprzeczalnej chemii na ekranie w Titanicu, po wzajemne wsparcie w życiu prywatnym, ich więź zawsze budziła fascynację fanów. Czy to możliwe, że kryje się za tym coś więcej? Spekulacje na temat charakteru ich relacji krążyły od lat, ale zarówno Leo, jak i Kate zawsze unikali jednoznacznych odpowiedzi. Teraz jednak sytuacja się zmieniła, ponieważ LeonardoDiCaprio w końcu przerwał milczenie na temat swojego związku z Kate Winslet. Jego słowa zaskoczyły wszystkich i sprawiły, że fani zaczęli inaczej postrzegać ich relacje. Co jeśli jedna z najpiękniejszych miłosnych historii Hollywood wcale nie była romansem? Co jeśli była czymś jeszcze głębszym, opartym na zaufaniu, szacunku i niezniszczalnej więzi? Leo i Kate po raz pierwszy spotkali się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku na planie filmu Titanic. Ich niesamowita ekranowa chemia sprawiła, że wielu widzów wierzyło, iż łączy ich coś więcej niż tylko wspólna praca nad filmem. Od tamtego czasu ich znajomość przeniosła się na grunt rzeczywistości, stali się sobie bliscy, wspólnie przeżywając wzloty i upadki życia prywatnego i zawodowego. Mimo że Kate Winslet jest dziś mężatką, jedno pytanie wciąż powraca, czy LeonardoDiCaprio i Kate Winslet kiedykolwiek byli parą? Przez lata odpowiedzi na to pytanie były wymijające, pozostawiając fanów w ciągłej niepewności i otwierając drogę do kolejnych spekulacji. Jednak niedawno DiCaprio wreszcie odniósł się do tego tematu. Podczas specjalnego pokazu filmu Lee z udziałem Winslet, Leonardo publicznie nazwał Kate swoją drogą przyjaciółką i wyraził niezmienne uznanie dla jej talentu, pasji oraz uczciwości. Jego słowa jeszcze bardziej umocniły przekonanie, że ich przyjaźń nie jest zwyczajną znajomością. Wzruszona obecnością DiCaprio, Winslet podeszła do niego, mocno przytuliła i ucałowała swojego wieloletniego przyjaciela. W jej oczach pojawiły się łzy, a ona sama unikała długiego kontaktu wzrokowego, ponieważ bała się, że się rozpłacze. Ale czy to był tylko czuły moment między dwojgiem przyjaciół, czy jednak skrywał głębsze emocje?
Mimo wielokrotnych zapewnień, że ich relacja jest wyłącznie przyjacielska, fani nigdy nie przestali snuć teorii o możliwym uczuciu między nimi. Nawet teraz, kiedy ich życia potoczyły się w zupełnie różnych kierunkach, zawsze znajdują czas dla siebie. To tylko po przekonanie, że łączy ich coś więcej niż zwykła przyjaźń. Kiedy Winslet zapytano, dlaczego ona i DiCaprio są wciąż tak blisko, odpowiedziała, że sekret ich relacji polega na tym, iż nigdy nie mieli romansu. Dla wielu była to rozczarowująca odpowiedź, zwłaszcza że ich gra w Titanicu sprawiła, że stali się jedną z najbardziej ikonicznych par w historii kina. Ale czy rzeczywiście między nimi nigdy nie było uczucia? Czy możliwe, że ich relacja jest po prostu czymś znacznie głębszym niż miłość romantyczna? Co jeśli wszystko, co myśleliśmy o relacji Leonarda DiCaprio i Kate Winslet, było zupełnie inne, niż się wydawało? Od momentu, gdy spotkali się na planie Titanica w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, ich niezwykła więź budziła zainteresowanie fanów. Chemia między nimi na ekranie była tak silna, że wielu wierzyło w uczucie również poza kamerą. Przez lata oboje unikali jednoznacznych odpowiedzi na pytania o swoją relację. Teraz jednak LeonardoDiCaprio postanowił przerwać milczenie. Podczas pokazu filmu KateWinslet publicznie nazwał ją swoją drogą przyjaciółką i wyraził podziw dla jej talentu i charakteru. Wzruszona aktorka mocno go objęła i ucałowała, a łzy w jej oczach mówiły więcej niż słowa. Choć wielokrotnie zaprzeczali plotkom o romansie, ich niezwykle bliska relacja wciąż budzi wątpliwości. Nawet po dwudziestu sześciu latach nadal znajdują dla siebie czas, co sprawia, że fani zastanawiają się, czy to rzeczywiście tylko przyjaźń, czy jednak coś więcej. W rzeczywistości LeonardoDiCaprio i KateWinslet nigdy nie byli parą, łączyła ich jedynie głęboka przyjaźń, pełna wzajemnego wsparcia i szacunku. Winslet przyznała, że często śmiali się z plotek na swój temat, jednak zdradziła także coś niespodziewanego. Na początku znajomości uznała DiCaprio za niezwykle przystojnego i obawiała się, że może czuć się przy nim niepewnie. Mimo tych pierwszych myśli ich relacja od razu stała się swobodna i pełna żartów. Dokuczali sobie, droczyli się i wygłupiali, tworząc naturalną więź, którą łatwo było pomylić z czymś więcej. Choć na ekranie ich chemia była niezaprzeczalna, w rzeczywistości ich relacja była wyłącznie przyjacielska. Winslet podkreśliła, że jej uczucia do DiCaprio w Titanicu były grą aktorską, a nie odzwierciedleniem rzeczywistości. Mimo bliskiej relacji rzadko się widują, napięte harmonogramy zawodowe nie pozwalają im na częste spotkania. Jednak bez względu na to, ile czasu mija, ich przyjaźń pozostaje nienaruszona. Od czasu Titanica przeżyli razem wiele niezapomnianych chwil, a ich relacja do dziś fascynuje fanów na całym świecie.
Podczas gali Screen Actors Guild Awards Winslet zażartowała z komentarza DiCaprio na temat pocałunków, witając go buziakiem i śmiejąc się, że zawsze narzekał na jej pocałunki. W odpowiedzi DiCaprio powiedział: "Kocham cię, skarbie", co stało się niezapomnianym momentem na czerwonym dywanie. Po latach od sukcesu Titanica, duet ponownie spotkał się na planie W drodze do szczęścia dwa tysiące ósmy rok, filmu o rozpadającym się małżeństwie w latach pięćdziesiątych. Reżyserem był mąż Winslet, Sam Mendes. Ich współpraca przebiegała naturalnie, a na konferencjach prasowych nie szczędzili sobie komplementów, co ponownie wzbudziło spekulacje na temat ich relacji. W dwa tysiące dziewiątym roku, odbierając Złoty Glob za Drogę do szczęścia, Winslet publicznie wyznała, że kocha DiCaprio od trzynastu lat. Jego uśmiech i pocałunek w jej stronę rozczuliły publiczność, ale oboje zaprzeczali, by łączyło ich coś więcej. Rok później Winslet ujawniła, że naszyjnik ze zdjęcia dla Time był prezentem od DiCaprio, co tylko podkreśliło ich silną więź. W dwa tysiące dwunastym roku Winslet poprosiła DiCaprio, by odprowadził ją do ołtarza na jej ślubie z Nedem Rocknrollem, co on chętnie zrobił. Mimo licznych plotek o ich związku, pozostali jedynie najlepszymi przyjaciółmi, wspierając się na ważnych wydarzeniach. W dwa tysiące szesnastym roku Winslet była tak skupiona na sukcesie DiCaprio podczas Złotych Globów, że była zaskoczona własną wygraną. Kiedy wreszcie zdobył Oscara za Zjawa, nie kryła wzruszenia. W trudnym momencie, gdy Winslet straciła matkę w dwa tysiące siedemnastym roku, DiCaprio pomógł jej zebrać fundusze na leczenie potrzebujących, organizując charytatywną kolację, która przyniosła jednego i trzydzieści pięć setnych miliona dolarów. Ich przyjaźń przetrwała lata i pozostaje jedną z najbardziej wyjątkowych relacji w Hollywood. Pandemia COVID dziewiętnaście spowodowała długą rozłąkę między Winslet a DiCaprio, ograniczając podróże i uniemożliwiając im spotkania. Mimo to wciąż utrzymywali kontakt na odległość. W jednym z wywiadów Winslet wyznała, że kiedy w końcu zobaczyła DiCaprio w Los Angeles pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, nie mogła powstrzymać łez. Była wzruszona i uświadomiła sobie, jak bardzo za nim tęskniła. Choć media często przedstawiały ich jako nierozłącznych, w rzeczywistości rzadko mieli okazję się spotkać, głównie przez odległość i napięte harmonogramy. Jednak podczas tego spotkania nadrobili zaległości, długo rozmawiając o wszystkim, co wydarzyło się w ich życiu. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku DiCaprio sprawił Winslet ogromną niespodziankę, pojawiając się na premierze jej nowego filmu. Jego gest wsparcia wzruszył aktorkę, a ich ciepłe powitanie na scenie, pocałunek w policzek i mocny uścisk pokazało, jak silna pozostaje ich przyjaźń mimo upływu lat. Aby lepiej zrozumieć tę niezwykłą relację, warto cofnąć się do początków ich znajomości. DiCaprio i Winslet to przykład rzadkiej, czysto platonicznej więzi w Hollywood, odmiennie od wielu innych relacji, które zaczynają się od przyjaźni, a kończą romansem.
Wiele osób postrzega ich jako idealną parę, ale ich historia potoczyła się zupełnie inaczej. Po raz pierwszy spotkali się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, kiedy oboje zostali obsadzeni w głównych rolach Jacka i Rose w Titanicu. W przeciwieństwie do tragicznej historii miłosnej ich bohaterów, ich rzeczywista więź przetrwała próbę czasu. W chwili rozpoczęcia pracy nad filmem DiCaprio miał dwadzieścia dwa lata, a Winslet dwudziestej pierwszej. Od pierwszego dnia na planie czuli się swobodnie w swoim towarzystwie, wygłupiali się i żartowali, jakby znali się od lat. Winslet przyznała, że na początku obawiała się, iż DiCaprio mógłby postrzegać ją jako zbyt klasyczną aktorkę teatralną, ponieważ pochodziła z Wielkiej Brytanii i miała doświadczenie w sztukach Szekspira. Jednak jej obawy szybko się rozwiały, od razu znaleźli wspólny język i stali się najlepszymi przyjaciółmi, co trwa do dziś. Stało się coś zupełnie innego, niż Winslet mogła się spodziewać. Otwartość i ciepło DiCaprio sprawiły, że od razu poczuła się przy nim swobodnie. Ich znajomość szybko przerodziła się w bliską przyjaźń, tak bliską, że media zaczęły spekulować o możliwym romansie. Pomimo ich wielokrotnych zapewnień, że są tylko przyjaciółmi, wielu fanów było przekonanych, że w rzeczywistości tworzą parę. Niektórzy uważali, że bycie u boku DiCaprio, jednego z najbardziej pożądanych aktorów Hollywood, czyniłoby Winslet jedną z najbardziej zazdroszczonych kobiet na świecie. Jednak bez względu na liczne spekulacje i domysły ich relacja pozostała czysto platoniczna. Gdy zapytano ich o słynną, namiętną scenę w samochodzie, oboje przyznali, że chociaż ich postaci miały między sobą niesamowitą chemię, było to wyłącznie na ekranie. Winslet wspominała, że odgrywanie tej sceny było ekscytujące, ponieważ napięcie między bohaterami wydawało się autentyczne. Jednak po zakończeniu zdjęć do filmu każdy miał ruszyć w swoją stronę. Zamiast tego narodziła się przyjaźń, która przetrwała lata. Gdy wracała myślami do pracy nad Titanikiem, Winslet mówiła, że największą wartością wyniesioną z tego filmu nie była sława ani międzynarodowy sukces, ale fakt, że zyskała jedną z najcenniejszych przyjaźni swojego życia, przyjaźń z LeonardoDiCaprio. Chociaż nie mieli okazji ponownie pracować razem przez dekadę, nieustannie się wspierali i pozostawali w kontakcie. W dwa tysiące ósmym roku po latach przerwy znów spotkali się na planie filmowym, grając główne role w dramacie Revolutionary Road, reżyserowanym przez Sama Mendesa, który wówczas był mężem Winslet. Wcielili się w małżeństwo przeżywające kryzys, co oznaczało, że musieli odegrać kilka intymnych scen. Winslet później przyznała, że była to dla niej dość niesytuacja, ponieważ musiała nagrywać sceny namiętności nie tylko ze swoim najlepszym przyjacielem, ale także pod czujnym okiem własnego męża. Powtarzała sobie w myślach, to jest po prostu zbyt dziwne.
DiCaprio, który podchodził do tego z większym dystansem, powiedział jej, żeby się nie przejmowała i skupiła na pracy. Mimo to, dla Winslet cała sytuacja pozostała jednym z bardziej kuriozalnych momentów w jej karierze. Ostatecznie jednak oboje wykonali swoje zadanie perfekcyjnie, a film okazał się sukcesem. DiCaprio w późniejszych wywiadach przyznał, że mimo konieczności odegrania scen intymnych, nie było żadnej innej aktorki, przy której czułby się równie swobodnie jak przy Winslet. Ich wyjątkowa chemia na ekranie wynikała z głębokiej przyjaźni i wzajemnego zaufania. Na przestrzeni lat wielokrotnie wspierali się w życiu zawodowym i prywatnym, spędzali razem czas przy wspólnych kolacjach i pozostali nierozłączni, choć nigdy nie połączył ich romantyczny związek. Chociaż ich przyjaźń jest niezwykle silna, zdarzają się okresy, w których nie widzą się przez długi czas z powodu odległości i napiętych harmonogramów. Mimo to nigdy nie miało to negatywnego wpływu na ich relacje. Winslet wyznała, że gdy jedno z nich dzwoni do drugiego, nie ma miejsca na zwlekanie, telefon zawsze jest odbierany natychmiast. Nigdy nie zdarzyło się, by któreś z nich powiedziało, oddzwonię jutro. Według niej to dowód na to, jak niezwykła i rzadka jest ich przyjaźń, zwłaszcza w dzisiejszym świecie, gdzie tak głębokie więzi stają się coraz trudniejsze do utrzymania. Pomimo upływu ponad dwudziestu pięciu lat, ich relacja pozostała niezachwiana. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, podczas pokazu filmowego Winslet, DiCaprio zaskoczył ją swoją obecnością i serdecznymi słowami wsparcia, które jeszcze raz potwierdziły, jak bardzo ceni tę przyjaźń. Media i fani od dawna przestali spekulować na temat ich rzekomego romansu, ale teraz skupiają się na czymś innym, czy jeszcze kiedykolwiek zobaczą ich razem na ekranie. Wielu widzów z niecierpliwością czeka na kolejną produkcję, w której Winslet i DiCaprio mogliby ponownie podzielić się swoją niepowtarzalną chemią aktorską. Od lat pojawiały się różne plotki, od dokumentu o Titanicu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, przez pomysł ponownego odwiedzenia planu zdjęciowego, aż po spekulacje o możliwym spotkaniu obsady. Mimo że do tej pory żadne z tych projektów nie zostało oficjalnie potwierdzone, fani wciąż mają nadzieję. Winslet przyznała, że na ten moment nie ma żadnych wspólnych planów zawodowych z DiCaprio, ale dodała, że z ogromną chęcią ponownie by z nim współpracowała. Zażartowała nawet, że może to nastąpić dopiero, gdy oboje skończą siedemdziesiąt lat. To odległa perspektywa, ale kto wie, może pewnego dnia los ponownie połączy ich na ekranie, a ich niezwykła relacja ponownie zaczaruje publiczność. Obecnie Kate Winslet jest żoną Edwarda Abele Smitha, z którym wzięła ślub w dwa tysiące dwunastym roku i wspólnie wychowują troje dzieci. Tymczasem LeonardoDiCaprio nadal pozostaje jednym z najbardziej pożądanych kawalerów Hollywood, co prowadzi do niekończących się spekulacji na temat tego, czy kiedykolwiek zdecyduje się na stały związek. Według niektórych doniesień, Winslet chciałaby, aby jej wieloletni przyjaciel porzucił styl życia singla i znalazł swoją bratnią duszę.
Winslet jest przekonana, że DiCaprio mógłby być wspaniałym mężem i ojcem, ale wydaje się, że strach przed nieznanym powstrzymuje go przed podjęciem tego kroku. Przyznała, że przez lata wielokrotnie rozmawiał o ustatkowaniu się ze swoimi poprzednimi partnerkami, lecz za każdym razem, gdy nadchodził moment podjęcia decyzji, wycofywał się w ostatniej chwili. Teraz obawia się, że historia może się powtórzyć z jego obecną partnerką, Victorią Serti. Mimo swoich obaw Winslet całkowicie wspiera związek swojego przyjaciela. Sama przyznała, że DiCaprio wielokrotnie mówił jej, jak bardzo Victoria wpłynęła na jego życie, pomogła mu odzyskać formę, bardziej dbać o swoje zdrowie i wprowadzić więcej harmonii do codzienności. Ich relacja zaczęła się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i od tego czasu są nierozłączni. Przez ostatnie miesiące spędzili wiele niezapomnianych chwil, podróżując po świecie, uczestnicząc w prestiżowych wydarzeniach i dzieląc się wspólnymi momentami, które sugerują, że ich więź z każdym dniem staje się coraz mocniejsza. Jednak czy ten związek rzeczywiście różni się od poprzednich relacji DiCaprio? Czy tym razem wszystko potoczy się inaczej? Wiele osób, w tym Winslet, ma nadzieję, że Victoria może być tą jedyną, która skłoni go do osiedlenia się na stałe. Przez lata aktor był znany z romantycznych związków z modelkami i aktorkami, lecz nigdy nie zdecydował się na poważne zobowiązanie. Czy tym razem będzie inaczej? Tylko czas pokaże. A ty jak myślisz? Czy LeonardoDiCaprio w końcu zdecyduje się na stabilizację i zbuduje rodzinę, czy pozostanie wierny swojemu dotychczasowemu stylowi życia? Jak oceniasz jego przyjaźń z Winslet, która przetrwała już ponad dwie dekady? Czy uważasz, że relacja między LeonardoDiCaprio a KateWinslet zawsze była czysto przyjacielska, czy może kryje się za nią coś więcej? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Twoje zdanie jest dla nas ważne. Nie zapomnij także polubić tego filmu, udostępnić go znajomym i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych fascynujących materiałów. Przyjaciel zawsze okazuje miłość, a brat rodzi się na czas utrapienia. Przysłów godzina siedemnasta siedemnaście.